Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy film będzie poświęcony stacji Skierniewice, czyli pierwszemu węzłowi kolejowemu w Królestwie Polskim. Jest to kontynuacja serii poświęconej kolei warszawsko-wiedeńskiej. Poprzedni film opowiadał o trójce założycieli, inicjatorów budowy kolei warszawsko-wiedeńskiej, Tomaszu i Henryku Łubieńskim oraz Piotrze Steinkellerze. Otóż bracia Łubieńscy, aby uzyskać koncesję na budowę kolei warszawsko-wiedeńskiej, musieli sobie zaskarbić przychylność namiestnika carskiego Iwana Paskiewicza, który miał siedzibę swoją w Łowiczu, i postanowili, że kolej dotrze do tego miasta, a więc obiecali, że w ramach budowy kolei warszawsko-wiedeńskiej powstanie odnoga ze Skierniewic w kierunku Łowicza. Budowa kolei warszawsko-wiedeńskiej na terenie Skierniewic rozpoczęła się w 1840 roku. Wtedy przystąpiono do pierwszych robót: wycinki drzew, formowania nasypów oraz wykopów. Za całość koncepcji związanej z budową kolei warszawsko-wiedeńskiej odpowiadał inżynier Stanisław Wysocki. Natomiast w przypadku Skierniewic bardzo istotną, a nawet kluczową rolę odegrał Adam Idźkowski. Był to architekt, który wykonywał pracę na zlecenie cara. Jako że w Skierniewicach była letnia siedziba cara, dawny pałac prymasowski, to Adam Idźkowski odpowiadał za wiele robót związanych nie tylko z pałacem, ale również z koleją. W 1840 roku, gdy rozpoczęły się prace przy budowie kolei warszawsko-wiedeńskiej, równolegle trwały prace przy przebudowie osady pałacowej w Skierniewicach należącej do cara. Za pracę tę odpowiadał właśnie Adam Idźkowski. W związku z tym postanowiono, że Adam Idźkowski skoordynuje pracę na terenie Skierniewic i to jemu powierzono również budowę, zaprojektowanie i budowę dworca w Skierniewicach, jak też pomniejszych obiektów. Adam Idźkowski, projektując osadę pałacową, obecny jej układ, czyli park oraz tak zwaną Willę Aleksandrię, pałacyk myśliwski, uwzględniał w tej koncepcji właśnie istnienie czy powstanie linii kolejowej warszawsko-wiedeńskiej wraz z odnogą w kierunku Łowicza.
Jako że Skierniewice od samego początku swojego istnienia były stacją węzłową, to musiały posiadać swoją parowozownię. Było to konieczne, ponieważ parowozy miały ograniczony zasięg i konieczna była ich wymiana. I taka wymiana odbywała się nie tylko na stacjach węzłowych, ale również na pomniejszych stacjach. Bardzo możliwe, że Adam Idźkowski miał również udział w projektowaniu pierwszej parowozowni, ale jest to dosyć naciągana teoria. Pierwsza parowozownia istniała w miejscu, w którym istnieje do dzisiaj parowozownia. Naprzeciwko parowozowni znajdował się pierwszy dworzec zaprojektowany przez Adama Idźkowskiego, dworzec w stylu mauretańskim, tak zwanym arabskim. W 1848 roku kolej dotarła do stacji Granica. Była to stacja znajdująca się w tak zwanym trójkącie Trzech Cesarzy, czyli w okolicach dzisiejszego Sosnowca, w Zagłębiu Dąbrowskim. Była to stacja przy granicy, była to stacja graniczna między zaborem, między Królestwem Polskim a zaborem austriackim, ale dosyć blisko był też zabór pruski. To właśnie tam można było kontynuować podróż w kierunku Krakowa, a także w kierunku słynnego Wiednia. Z czasem rola stacji w Skierniewicach coraz bardziej rosła, a wiązało się to z faktem, że odnoga łowicka została wydłużona w kierunku granicy z Prusami. Miało to miejsce w latach 60. XIX wieku, kiedy to kolej dotarła do Aleksandrowa Kujawskiego, który był również stacją graniczną właśnie pomiędzy Królestwem Polskim a Prusami. Tym samym konieczne było rozbudowa stacji w Skierniewicach, ponieważ była to stacja węzłowa i przesiadkowa, ponieważ każdy, kto chciał udawać się w kierunku Berlina, właśnie przesiadał się w Skierniewicach i dalej przez Łowicz, Aleksandrów Kujawski w kierunku Torunia, gdzie Ostbahnem można było dojechać właśnie do Berlina. Tym samym konieczna była budowa kolejnego dworca, ponieważ istniejący dworzec carski nie był w stanie obsłużyć wzmożonego ruchu pasażerskiego, jak też obsługi towarów. W latach 1874-1875 powstawał drugi dworzec w Skierniewicach. Był to dworzec, czy jest to dworzec w stylu gotyku angielskiego, zwany też ceglanym, właśnie ze względu na to, że jest zbudowany z charakterystycznej czerwonej cegły. Tworzy tak jakby zameczek. Projektantem tego dworca był Jan Heurich. Pierwszy dworzec w Skierniewicach zaprojektowany przez Adama Idźkowskiego nie przetrwał do dzisiejszych czasów. W czasie II wojny światowej uległ zniszczeniu, a następnie ocalałe resztki zostały rozebrane. W tym roku mija właśnie rocznica od jego powstania i warto upamiętnić to, że kiedyś istniał. Obecnie tylko przekazy pisemne, jak też stare zdjęcia i ryciny pokazują, w którym miejscu istniał dworzec w stylu mauretańskim. Miejsce to łatwo rozpoznać, ponieważ rosną tutaj wysokie topole, które są charakterystyczne. I to właśnie te topole towarzyszyły dawnemu dworcowi kolejowemu. Warto zastanowić się nad inną formą upamiętnienia pierwszego dworca w Skierniewicach. Jedną z możliwości jest na przykład mural na terenie, mural, który można by namalować na fasadzie pobliskiego lokalnego centrum sterowania. Inną możliwością jest postawienie po prostu zwyczajnej tablicy informacyjnej z informacją, że w tym miejscu stał pierwszy dworzec w Skierniewicach oraz z symbolicznym zdjęciem. Ewentualnie można też zrobić makietę, taką metalową makietę, która by pokazywała, jak wyglądał w formie przestrzennej dworzec i w którym miejscu stał. Jest wiele możliwości, które pozwalają na upamiętnienie tego dworca. Dworzec w stylu mauretańskim został oddany do użytku 15 października 1845 roku. Także w tym roku mija dokładnie 180 lat od jego powstania, więc jest to idealna okazja do jego upamiętnienia. Wiadomo, że nie wszyscy mogą być chętni, aby upamiętnić ten dworzec. Wynika to z faktu, że był to dworzec carski, więc jest to pewnego rodzaju symbol okupacji carskiej, władzy rosyjskiej na terenie Królestwa Polskiego. Z drugiej zaś strony jest to pewnego rodzaju świadectwo historyczne, dziedzictwo tego miasta. Zatem warto rozważyć formę i możliwość upamiętnienia tego dworca po to, aby właśnie kolejne pokolenia mieszkańców, jak też przyjezdnych, wiedziały, że coś takiego istniało w tym miejscu i że tak naprawdę stacja w Skierniewicach istniała kiedyś w trochę innym miejscu niż obecnie, właśnie bliżej mostu, bliżej parowozowni. To właśnie tutaj były główne obiekty.
Jesteśmy naprzeciwko parowozowni w Skierniewicach. W oddali widać parowóz, ledwo widoczny to jest właśnie parowóz, tam jest hala wachlarzowa oraz inne obiekty lokomotywowni. W pobliżu właśnie tego miejsca stał kiedyś pierwszy dworzec Kolei Warszawsko-Wiedeńskiej. Dworzec ten powstał wraz z budową linii kolejowej w 1845 roku i właśnie mija 180 lat od jego budowy.